Ok, witam Państwa, z tej strony Dawid Kowalski, również znany jako Forex Pirate. Dzisiaj troszkę w innym wydaniu. Mówi się, że jak już Państwo są traderami, to potrzebują tak naprawdę dwóch rzeczy, czyli dobrego laptopa i dostępu do internetu. A dzisiaj niestety mam bardzo słaby dostęp do internetu, dlatego spróbujemy zrobić to troszkę w innym wydaniu i mam nadzieję, że mm, uda mi się ten film dla Państwa załadować. Ok, zaczynamy. Zacznijmy od euro-dolara w takim razie. I tu powiedziałbym trochę bez zmian, czyli euro-dolar, on cały czas próbuje w taki trochę nieładny sposób wyhamować te spadki, prawda, które obserwujemy już od wielu tygodni i powrócić do trendu wzrostowego. To jeszcze tutaj Państwu trochę lepiej rozrysuję. Ok, proszę zauważyć wykres dzienny, tak? Czyli cały czas tworzymy mimo wszystko, mimo tego, że jakby ta ostatnia korekta była bardzo głęboka, cały czas próbujemy stworzyć higher low, ok? I mimo wszystko to jest zachowane. To, co teraz potrzebujemy, to tak zwane higher high, czyli nowe szczyty. Ok, podobnie tutaj. Jest to dosyć istotne, bo od dłuższego czasu nie widzieliśmy tutaj nowych, nowych dołków na, na tym eurodolarze. On próbuje tu wyhamować, robimy taką tą małą kołyskę. Jeszcze wielokrotnie może na razie powrócić w dół, ale jakby nie powinniśmy przebić tych ostatnich dołków z połowy tego, tego roku. Zobaczmy jeszcze tylko średnie. I to jest to, co już Państwu wspominałem tydzień temu, czyli jakby nawet jeżeli znamy kierunek ruchu, to nie powiedziałbym, że czuję się komfortowo z tymi transakcjami. Czyli ja nie widzę tutaj na przykład dobrej transakcji pod względem money management, pod względem tego, jak komfortowo czuję się z rynkiem, bo te transakcje tutaj będą dosyć trudne, tym bardziej, że rynek próbuje y, zmienić trend. I nawet proszę zobaczyć ostatni tydzień, dosyć duża taka oscylacja w granicach weekly pivot point. No i to też oznacza takie trochę nie, niezdecydowanie. Funt dolar, bardzo podobna sytuacja, czyli patrzymy na wykres najpierw tygodniowy i proszę zauważyć, jak głęboka jest ta konsolidacja. Ok? Nadal to jest taki trójkąt rozszerzony od dołu, ale bardziej bym powiedział, że jesteśmy w konsolidacji i to jest ostatnia świeca tygodniowa. To usunę się, żeby to było lepiej widoczne. Niby się wybijamy z konsolidacji, ale nie jest to prawda i ponownie do niej bardzo szybko wracamy. Widać to nawet na, na tym wykresie dziennym, prawda? I teraz to jest nic więcej ewidentnie jak ten trójkąt taki rozszerzony. Rozrysujmy to sobie tak. I ten poziom jeden dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, czyli ten poziom tutaj, będzie kluczowy dla dalszych wzrostów. Jeżeli uda się nam ponownie tu powrócić i go przebić, no to ten poziom, na który już bardzo długo czekamy, jeden dwadzieścia dziewięć, powinien zostać mm, zaatakowany.
Jeszcze zerknę na wykres tygodniowy. Ok, właśnie, czyli tak, wydawałoby się, że to idzie w dół, prawda, w bardzo, w bardzo powolny, powolny sposób. Ta transakcja też jest mało ciekawa, przynajmniej na chwilę obecną, bo widać na tym wykresie tygodniowym od tych siedmiu ośmiu tygodni gracze tutaj walczą, próbują wyhamować spadki i jakby no, ten trend przechodzi w taki lekki trend boczny i ponownie może jakby będziemy szli do góry. Ok, weekly pivot, pivot point, nic ciekawego. Jeszcze tylko zerknę na te średnie. A, ok, właśnie, to jest to, co tutaj Państwu chciałem pokazać. Proszę zauważyć, te tygodniowe średnie i oscylator bardziej, ok? Czyli mimo wszystko jakby robimy tu takie niewielkie e, nowe dołki, prawda? Natomiast oscylator już od dłuższego czasu tego nie potwierdza, ok? Czyli, czy to jest taka bullish divergence? Nie jest to jakby oficjalnie, ok? To nie jest jakby książkowa bullish divergence, ale ewidentnie te oscylatory zaczynają nam coś sugerować, że te spadki jakby są niepotwierdzone i są takie troszeczkę jakby wymuszone na, na rynku. Aussie, ok, Aussie dolar. Bardzo ciekawa sytuacja. To jest to, co Państwu mówiłem. Yy, może to rozrysuję od nowa. Nałożę FIBO. Ok, dobra. Czyli tak, mieliśmy najpierw bardzo mocny ruch do góry, prawda, który jest tutaj, przebicie tego poziomu zero przecinek siedemdziesiąt i co? Niewielka korekta do poziomu trzydzieści osiem i dwie dziesiąte. To jest tu, ta pierwsza korekta. I to jest to, co Państwu mówiłem. Niby to znaczy, że to jest bardzo mocny trend, ale tak naprawdę główny buy zone był na poziomie sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli tu, gdzie czeka większość kupujących. Więc w zależności od tego, jak Państwo zarządzają tą pozycją i jak ją zamenedżują, to jakby różnie to można było rozegrać. Na przykład może nie być Państwa w tym tradzie tutaj i nadal czekacie, aż rynek dotrze do Waszego pierwotnego buy zone'u, tam gdzie chcielibyście, żeby on dotarł, gdzie spodziewacie się głównych kupujących. I jakby ten ruch tutaj do góry nie wypalił graczom, bo ewidentnie rynek potem się cofnął, doszedł do poziomu, który był, przynajmniej ja tak uważam, prawidłowym buy zone'em i stąd można było wyłapać bardzo fajne transakcje na wzrosty. I wygląda na to, że Aussie ma jedną z najbardziej takich czytelnych sytuacji technicznych na chwilę obecną i powoli pniemy się tutaj do góry, powróciliśmy powyżej poziomu zero przecinek siedemdziesiąt. Będziemy to, to obserwować w następnym tygodniu, bo myślę, że to by mogła być jedna, ok, jakby z ciekawszych par, ok, czyli jakby tu, tu ta sytuacja jest w miarę, w miarę yy, czytelna w przeciwieństwie do euro czy funta. Obraz dzienny, tak, ok, o, o, widzą Państwo, to jest ta, ta korekta, bardzo fajnie, czyli zrobiliśmy taki mocny higher low tutaj, ok, w stosunku co do tego i jeżeli wzrosty mają być utrzymane, nie chcielibyśmy, żeby rynek poniżej tego powrócił i mamy teraz nadzieję na przebicie tych ostatnich szczytów i kontynuację wzrostów.
Jeszcze tylko zerknę tutaj. Ok, średnie wyglądają dobrze. Nic nadzwyczajnego tu się nie dzieje. Oscylator dzienny wspiera te wzrosty, co jest dobrą wiadomością, prawda? To jest jeszcze dużo miejsca do góry. No i właśnie, ładne przebicie tygodniowego pivot point. Ok, kiwi dolar, bardzo podobna sytuacja jak na O Z I M. Proszę pamiętać, że te pary mają wysoką korelację. Korelacja to jest ogromny temat. Zapraszam na szkolenie, jeśli byście Państwo chcieli o tym czegoś dowiedzieć. Jest to, są to bardzo fajne strategie, można z tym budować, ale jest to jakby taki, no strategia zaawansowana, tak bym powiedział. Korelacja, wcale nie jest to prosty temat, jest tam bardzo dużo wiedzy i odpowiednio rozegranie tego. Tak samo sześćdziesiąt jeden i osiem, ładna reakcja na kiwi dolarze w zeszłym tygodniu i idziemy z powrotem do góry, powracamy pod opór. Bardzo podobne, bardzo możliwe, że zobaczymy tutaj nowe, nowe szczyty. Ok, średnie, tak. O, ok, jeszcze w piątek proszę zobaczyć, jakie ładne wejście od dziennego pivot point i typowy target e, uderzony dziennie, zamykamy pozycję. Piękny trade, krótkoterminowo. Ok, jeżeli ktoś gra krótkoterminowo, to jak najbardziej. Ok, a dolar jen, tu nic nadzwyczajnego się nie dzieje. O wiele więcej dzieje się na indeksach. Znaczy, na inde-, no powiedzmy też może nie tak dużo, ale zdecydowanie wszyscy mówią o nowych szczytach. Więc zaraz zerkniemy jeszcze szybko na indeksy. Ok, S and P pięćset, omawialiśmy to od dłuższego czasu, czyli przebicie wreszcie tych szczytów, prawda, i ponownie zielony tydzień. To nie są jakieś ogromne ruchy, nie są to bardzo mocne tygodnie, ale ewidentnie idziemy do góry, robimy szczyty, mamy do czynienia z trendem wzrostowym i, e, no i tyle, wygląda to dobrze, prawda? No, z-, zawsze wszyscy się boją otwierać nowe transakcje na szczytach i może jest to prawidłowa polityka, ale na razie ten rynek nie wykazuje żadnych, e, jakby takich zahamowań, e, czy, czy zmiany trendu i bardzo jest możliwe, że będziemy się piąć w taki powolny sposób. Przypominam o tym, że mamy wakacje, tym bardziej na indeksach czy na akcjach, jeszcze na walutach czasami się coś dzieje, ale bardzo często jeszcze ten początek wakacji, tam jakby wszyscy są na tych urlopach, na wakacjach, korzystają z tego, z tego okresu wakacyjnego, dlatego też te świece są tutaj takie małe. Powoli idziemy do góry i wygląda na to, że tak będziemy się, będziemy po prostu się piąć do góry. Ropa, proszę zobaczyć, jak ten Brent tak naprawdę się troszkę mało ruszał w zeszłym tygodniu, W T I tak samo, przemieszczamy się, dużo się nie działo, może dlatego ta odprawa będzie dosyć krótka.
Przemieszczamy się ponownie w tym trójkącie, który rozrysowaliśmy tydzień temu. To też jest fajne, że od razu Państwo widzą, że to działa, prawda? Czyli te linie jakby utrzymują na razie rynek i bardzo możliwe, że dalej w nim pozostaniemy, czyli na razie nie widać jakiejś tam tendencji, że może się wybijemy, tylko raczej, że pozostaniemy w tym, w tym trójkącie. Czyli założenie jest takie, że mogą Państwo otwierać transakcje krótkoterminowe, ok? Krótko, średnioterminowe, czyli nie są jakieś, nie budujemy jakichś transakcji na najbliższe tygodnie, miesiące, tylko bardziej na kilka godzin, może na kilka dni. I warto sobie ten trójkąt obserwować. To będziemy patrzeć, co, patrzeć, co tutaj się, się dzieje. Ten Aussie Kiwi, tak szybko przeskoczyliśmy przez tą parę, ale no naprawdę, tu nic ciekawego nie jest. I wreszcie nasz funt C A D. Ostatnio zostało nam to podpowiedziane przez jednego z naszych tam klientów, czy słuchaczy, słuchaczy może, uczestników. I co? I bardzo, i to wygląda ciekawie, ok? Proszę sobie wrócić do nagrania sprzed tygodnia, gdzie omówiliśmy tą transakcję na funcie C A D dosyć dokładnie. I tu dużo się nie wydarzyło. Chciałem tylko zwrócić Państwa rzecz na, na, na tutaj Państwa uwagę na jedną rzecz. Mamy tą bardzo małą świecę tygodniową, prawda? Co to oznacza? To jest jakby potwierdzenie tego, co mówiliśmy w tamtym tygodniu, czyli jakby doświadczeni gracze, oni już widzą, że powoli podchodzimy pod buy zone, że powoli te spadki się kończą, natomiast nadal nie ma jakichś super sygnałów do kupowania tej pary, ok? I to, co się dzieje, to rynek zaczyna wchodzić w konsolidację i może potem zmieni się trend. Jednym z powodów, dla których zmienia się trend, jest tak naprawdę powód psychologiczny. Proszę sobie wyobrazić, że ktoś tutaj sprzedawał, prawda? Nie wiem, jakiś doświadczony gracz, inwestorzy, fundusze, mniejsza z tym. I oni przetrzymali tą swoją transakcję aż po dzień dzisiejszy, czyli tak naprawdę oni zarobili dosyć sporo kasy, prawda? Na chwilę obecną. Oni ją mają zarobioną, tylko zdają sobie sprawę z tego, że póki oni nie zamkną tej transakcji, to wciąż jakby te pieniądze są, no mówiąc wprost, pieniędzmi wir-, wirtualnymi, prawda? I właśnie jednym z powodów, dla których zmienia się trend, jest bardzo prosty psychologiczny fakt, że zaczyna się to od, y, jakby zamykania zysków, prawda? Czyli oni zamykają transakcję, biorą swoje zyski i wtedy tak naprawdę ta transakcja jest zamknięta i udana. Im więcej oni widzą tych świec, im większe jest wyhamowanie, tym coraz więcej graczy zaczyna mieć wątpliwości i mówiąc wprost zamykają te, te transakcje, co powoduje wyhamowanie trendu i potem bardzo możliwe, że jego odwrócenie. Obserwujemy to na tej parze, bo jeżeli zobaczymy jakieś sygnały wzrostowe, ich jeszcze nie ma, na razie jest to tylko wyhamowanie, to bardzo możliwe, że zaczniemy też tutaj otwierać pozycje długie. Troszkę zależy, bo troszkę to zależy od Państwa podejścia i money management, bo znam traderów, którzy już by otwierali tutaj pozycje. Oczywiście w zależności, gdzie Państwo stawiają na przykład stop lossy, prawda? Jeżeli jesteście przekonani, czy to jest transakcja długo, czy krótkoterminowa, wszystko zależy od odpowiedniego podejścia i od polityki zarządzania, zarządzania pozycją.
Tu mocny trend, tu tak naprawdę zbyt dużo się nie dzieje. Możemy jeszcze raz spróbować może nałożyć tylko te poziomy tutaj. Harmonic pattern. No tak, wydawałoby się, że ten... Ok, z harmonic pattern dam Państwu jeszcze jedną radę. Jest tak, że często, ok, to nie jest tak, że oni sobie stawiają, jeżeli ktoś korzysta tylko i wyłącznie z harmonic pattern, że oni kupują tutaj, dokładnie na przykład na tej kropce. Właśnie zazwyczaj jest tak, że otwiera się te pozycje tam kilkanaście, kilkadziesiąt pipsów wcześniej, bo rynek na przykład może nie dojść, prawda? Ci traderzy tak bardzo chcą być w tej pozycji, że, że otwierają ją trochę wcześniej, nieco do pipsa. Ok, mam nadzieję, że za tydzień uda nam się zrobić odprawę live, gdzie, będzie, gdzie będę mógł odpowiedzieć też na Państwa pytania. Może omówimy jakieś dodatkowe instrumenty. Jeżeli coś będą Państwo chcieli wiedzieć, to zapraszam do kontaktu drogą mailową. Jeszcze raz przepraszam za taką formę odprawy i słyszymy się za tydzień. Dziękuję bardzo.